Kobieta może udawać obojętność, może starać się być chłodna, kontrolowana, opanowana. Ale kiedy naprawdę ją pociągasz, jej ciało zaczyna reagować szybciej niż myśli. To nie jest flirt, to chemia, której ona nie potrafi zatrzymać. Kiedy kobieta pragnie mężczyzny intensywnie, pojawiają się sygnały, których nawet ona sama nie zauważa. Sygnały gwałtowne, spontaniczne, takie, które wyrywają się z niej bez ostrzeżenia. Od krótkich, nerwowych ruchów dłoni, po nagłe odwracanie wzroku, po te niekontrolowane zmiany w jej tonie, jakby serce biło jej sekundę szybciej niż powinno. W tym filmie pokażę Ci siedem najbardziej intensywnych sygnałów, że ona pragnie Cię mocniej niż chce to przyznać. I nie, nie powiem Ci rzeczy oczywistych. Pokażę te, których nie nauczyła się jeszcze chować. Zobaczysz, co naprawdę robi kobieta, gdy walczy sama ze sobą, a jej ciało zdradza wszystko. Jej ciało reaguje szybciej niż ona. Nagłe mikroruchy. Jeżeli naprawdę ją pociągasz, jej ciało zaczyna wysyłać sygnały, których ona nie kontroluje. I to nie będą wielkie gesty, to będą mikroruchy. Kiedy jesteś blisko, jej ramiona lekko się napinają. Gdy mówisz coś, co ją dotyka emocjonalnie, jej palce poruszają się delikatnie, jakby nie wiedziały, gdzie się podziać. Możesz zauważyć krótkie poprawianie włosów, nerwowe przesunięcie dłoni po udzie lub ramieniu, szybki wdech, gdy pojawiasz się obok. To dzieje się szybciej niż ona pomyśli. To jest instynkt, reakcja chemiczna, czysta fizjologia. I najważniejsze, jeśli ona próbuje wyglądać neutralnie, a jej ciało robi coś odwrotnego, to właśnie ten moment zdradza ją najmocniej. Gubi rytm mówienia, oddech, tempo, ton. Kiedy kobieta jest obok mężczyzny, którego naprawdę pragnie, jej rozmowa staje się chaotyczna. Nie w złym sensie, w intensywnym. Gdy odpowiada ci zbyt szybko, albo zbyt wolno, albo robi zbyt długą pauzę między słowami, to nie jest przypadek. To są emocje, które przepinają jej sposób mówienia. Może powiedzieć coś i nagle poprawić to zdanie. Może zapomnieć słowa. Może się zagubić we własnej myśli. To nie jest nieśmiałość. To jest napięcie. Kobieta pragnąca mężczyzny nie mówi płynnie. Mówi intensywnie. Wchodzi w twoją przestrzeń i ucieka z niej sekundę później. To jeden z najsilniejszych sygnałów. Ona podchodzi bliżej, siada bliżej. Nagle pojawia się obok ciebie, bliżej niż powinna. I w tej samej chwili cofa się odrobinę, jakby się spłoszyła. To jest zachowanie kobiety, która chce być blisko, ale nie chce, żebyś zauważył, jak bardzo. To jest adrenalina.
Pociąg, napięcie w czystej formie. Jej oczy mówią więcej niż jej słowa. Jeśli naprawdę ją ciągnie do ciebie, zobaczysz to w spojrzeniu, którego ona nie potrafi zatrzymać. Nie chodzi o długie patrzenie. Chodzi o krótkie, intensywne rzuty oka. Kilka sekund, mocniejsze niż cały flirt. Patrzy na ciebie i szybko ucieka wzrokiem, ale robi to znów i znów i znów. To nie jest przypadek. To jest wewnętrzna walka między chcę a nie mogę. Zmienia zachowanie, gdy jesteś blisko. Kobieta, którą pociągasz intensywnie, będzie w twojej obecności inna. Może być bardziej rozmowna niż zwykle albo bardziej cicha. Może być bardziej pewna siebie albo bardziej nerwowa. Chodzi o to, że jej zachowanie przestaje być naturalne. Widzi ciebie. Coś w niej się przełącza. Emocje są szybsze niż myśli. Reaguje na twoje najmniejsze gesty. Nawet drobiazgi mają dla niej znaczenie. Twoje spojrzenie, ton, jedno słowo. Możesz zobaczyć nagły uśmiech, krótkie wciągnięcie powietrza, zmianę pozycji ciała, rozświetlenie oczu. Kiedy kobieta pragnie mężczyzny, jej ciało odczytuje jego ruchy w ułamku sekundy. Nie umie utrzymać neutralnej twarzy, gdy na nią patrzysz. To sygnał absolutnie oczywisty. Jeśli spojrzysz jej prosto w oczy i ona natychmiast coś zrobi. Uśmiech, ucieczka wzroku, nerwowy gest, szybki oddech. To znaczy jedno. Jej emocje są silniejsze niż jej kontrola. To jest najczystszy sygnał intensywnego pragnienia i nie da się go ukryć. Kobieta może ukrywać swoje słowa, może ukrywać swoje myśli, ale kiedy pragnie cię intensywnie, jej ciało zdradza wszystko. Jeśli chcesz lepiej rozumieć kobiety i widzieć te sygnały, zanim sama je zauważy, subskrybuj Projekt Alfa. Tu uczę mężczyzn czytać to, czego kobiety nie potrafią powiedzieć.